Okej, jakie są najlepsze filmy 2025 roku? O tym dzisiaj pogadamy, bo mam dla was top 15 najlepszych filmów tego roku. Numer 15. Małpa. Jest to bardzo przyjemny horror i nie nastawiałem się, że taki będzie. Jest to horror dosyć nietypowy, bo ma parę komicznych elementów, ale jest godny polecenia. 14. Dracula – Historia wiecznej miłości. Jak zaczynałem oglądać ten film, to pomyślałem, że to będzie kolejna sztampowa historia o Drakuli, o Transylwanii i tak dalej. Jednak bardzo pozytywnie się zaskoczyłem, bo fabuła pokazuje nam trochę innego Drakulę, nie takiego strasznego, pokazuje nam go bardziej jako człowieka i jako zakochanego mężczyznę. I jest to film, który jest raczej na raz, ale jest dobry. Numer 13. Folemente albo Folamente. Nie mam pojęcia, jak tytuł się czyta. Jest to film, który jest takim w głowie się nie mieści, tylko że live action i bardziej dla dorosłych. Jest to coś ciekawego, wcześniej o tym filmie nie słyszałem sam, więc polecam wam to sprawdzić. Numer 12. Nowokaina. Jest to jeden z najlepszych filmów akcji tego roku, najbardziej kreatywnych i z pomysłem na siebie, a takie filmy są jak najbardziej na plus. Polecam wam sprawdzić. Numer 11. Ballerina. Jest to film z uniwersum Johna Wicka, umiejscowiony pomiędzy filmami o Johnie Wicku i jest to film bardzo kreatywny, na miarę Johna Wicka i jest tam pełno świeżej, fajnej akcji. Polecam. I top 10 otwiera nam jedyny polski film na tej liście, czyli LARP. Czy Polska nauczyła się robić komedię? Po tym filmie wnioskuję, że tak. Jest to komedia, która wie, w jakiego widza chce iść, ma bardzo fajny i przyjemny humor, nie jest nudna, co jest bardzo istotne i ma bohaterów, których da się polubić i da się z nimi iść przez film, więc polecam wam sprawdzić, jeżeli nie byliście na tym w kinie. Numer 9. Zwierzogród 2. Nie muszę chyba dużo mówić, o czym ten film jest. Jest to kontynuacja hitowego Zwierzogrodu z 2000 chyba tam 14, 15, nieistotne. Chyba każdy, kto chciał to już obejrzeć, to obejrzał, a jeżeli nie widziałeś, polecam. Jest przyjemna i jest to jedyna animacja na tej liście. Numer 8. Na noże 3, czyli Żywy czy martwy. Historia opowiada o tym, jak Benoit Blanc po raz kolejny musi rozwiązać jakąś zagadkę, po raz kolejny jest trup, po raz kolejny są same gwiazdy w filmie. Historia jest fenomenalna. Polecam wam, jeżeli lubicie kryminały i lubicie całą serię Na noże, bo jest to, no, chyba jeden z lepszych filmów z tej serii. Numer 7. Superman. Jest to film, na który bardzo czekałem. James Gunn po raz kolejny dowozi nam genialne superhero. Ten film jest po prostu esencją komiksowego Supermana i nie mogę się doczekać, co zrobią kolejnym razem. Numer 6. Good Boy. Horror opowiedziany z perspektywy psa. Dłuższa recenzja jest na moim kanale, więc polecam wam sprawdzić. Mogę wam powiedzieć tyle, że jest to najlepszy horror tego roku, ale inne filmy, które też są horrorami, są trochę wyżej, ale powiem dlaczego. I numer 5 otwierają nam Zniknięcia, po angielsku Weapons. Również jest to horror i jest to horror wyżej niż Good Boy, ponieważ ten horror podszedł do tematu trochę inaczej. Mamy tam trochę komedii niezamierzonej bądź zamierzonej, zależy. Mamy genialną narrację i pomimo tego, że uważam Good Boya jako najlepszy horror tego roku, to ten film sprawił, że miałem banana na mordzie, bo widziałem genialną reżyserię, genialnie zbudowane postaci i genialną fabułę A narracja tego filmu jest naprawdę taka, że ciarki człowieka przechodzą. Numer 4. Naga broń. Podchodziłem do tego filmu dosyć sceptycznie, nie wiedziałem, co z tego będzie, ale ten film jest po prostu genialny i jest to najlepsza komedia tego roku, bezapelacyjnie. Jest to genialny reboot Nagiej Broni i jeżeli nie widzieliście tego filmu, bo się baliście, że to zepsuli, to mogę wam powiedzieć, nie, nie zepsuli tego. Jest to fenomenalna komedia, nie zepsuli tego ani trochę. Liam Neeson jest genialny i ciekawi mnie, czy będzie kolejna część z tymi postaciami. Numer 3. Grzesznicy. Nie wiem, co o tym filmie dużo mam mówić, nie traktuję go osobiście jako horror, chociaż tak jest reklamowany. Był reklamowany, bo ten film był parę miesięcy temu w kinach. Jest to film, który ma fenomenalną akcję, fabuła jest bardzo gęsta, postaci są bardzo dobrze rozbudowane. No i co mam powiedzieć, Michael B. Jordan jest w tym filmie genialny. Po prostu genialny. Numer 2. Jedna bitwa po drugiej. Powiem szczerze, miałem problem, czy dać ten film jako drugi, czy jako pierwszy. I powiedzmy, że te dwa filmy będą ex aequo, zaraz zobaczycie, jaki będzie pierwszy, ale Jedna bitwa po drugiej to jest film z tak wartką akcją, z takimi scenami, z takimi dialogami, z takimi motywami, że naprawdę bardzo przyjemnie mi się siedziało na tym filmie. Żadnej minuty z tego filmu bym nie uciął. DiCaprio zagrał fenomenalną rolę. Jestem prawie przekonany, że zgarnie Oscara albo zgarnie scenariusz Oscara. Są tam fenomenalni bohaterowie, grani przez fenomenalnych aktorów. Tam prawie każdy zasługuje na Oscara, tylko że tyle Oscarów chyba nie można dostać nawet. Polecam wam to sprawdzić. Numer 1, F1, Formuła 1, zwał jak zwał. Brad Pitt zdecydowanie przechodzi drugą młodość swojego aktorstwa, drugą młodość Hollywoodu. W tym filmie jest gwiazdą. Gdyby ktokolwiek inny zagrał postać, którą on gra, nie pamiętam imienia, przepraszam, to uważam, że ten film nie byłby takim hitem, bo Brad Pitt dowodzi taką charyzmę, że to jest niesamowite. Ale reżyseria tego filmu to jest dosłownie Maverick, tylko o autach. Czujesz każdy zakręt w tych wyścigach, gdzie oni jeżdżą, czujesz wszystko. I Brad Pitt wnosi naprawdę taką chemię z postacią, którą gra i z innymi bohaterami na planie, że ja byłem pod wrażeniem i to jest chyba najlepszy film tego roku. No i mówię, miałem problem, czy dać to jako jedynkę, czy Jedna bitwa po drugiej, bo DiCaprio i Pitt zagrali tak samo dobrze, tylko dwie inne różne postaci. Ale uważam jednak, że Brad Pitt ma coś w sobie, jeden z moich ulubionych aktorów, więc on ma coś w sobie, że po prostu mnie kupuje. Nawet jakby zagrał krzesło, to ja bym go kupił. Okej, to było moje top 15 filmów tego roku. Dajcie mi znać, co wy uważacie, czego zabrakło, czego byście tutaj nie dali, a z czym się zgadzacie. Może wy obejrzeliście jakiś film, którego ja nie widziałem, bo ja nie widziałem wszystkich filmów tego roku. Naprawdę widziałem ich bardzo dużo, ale nie widziałem ich wszystkich. Nie widziałem wszystkich filmów, które chciałbym obejrzeć. Jest to może problem, może i nie, ale co? No, czasu nie cofnę, obejrzałem tak masę filmów w tym roku. No i co? Obserwujcie, by znać się na filmach.